Co się patrzysz, śmieciu, kurwa, ukraiński?
Co tam do dzieci?
To jest efekt flirtowania z nacjonalizmem.
Twoje dziecko jest kurwa mniej warte kurwa od śmiecia na ulicy, tak samo jak i ty, kurwa, Ukrainko.
Jak myślicie, kto to nakręcił?
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
Wypierdalaj tam do siebie.
Policja informuje o ogromnym wzroście liczby przestępstw z nienawiści w stosunku do Ukraińców. Co robi prezydent Polski Karol Nawrocki?
Widzę piękny, silny i dumny naród polski.
Szesnastolatek z Leszna tłucze prawie pięćdziesięcioletnią Ukrainkę taksówkarkę. Wyzywa od szmat, każe spierdalać do Ukrainy. Polska husaria leje Ukraińców w Warszawie. Mężczyzna odpowie za pobicie obcokrajowców, uszkodzenie ciała, znieważenie obywateli Ukrainy ze względu na narodowość. O, znowu polscy patrioci, tym razem Gdańsk. Zarzuty udziału w pobiciu, spowodowanie uszczerbku na zdrowiu oraz stosowanie przemocy wobec pięćdziesięciokilkulatka z Ukrainy z powodu przynależności narodowościowej.
Widzę piękny, silny i dumny naród polski.
Sztab Generalny Wojska Polskiego przestrzega przed budowaniem atmosfery wrogości wobec Ukraińców.
Chcę wam powiedzieć, że polscy żołnierze i polscy funkcjonariusze to świętość.
Co robi prezydent Nawrocki, który w czasie wojny byłby zwierzchnikiem polskich sił zbrojnych, żeby Rosja nie mieszała w głowach naszych półgłówków? Słuchajcie, nic nie robi. Marsz Niepodległości. Prezydent na czele marszu, a za nim tłumy w patriotycznym podnieceniu. Razem z nimi idą kibole, faszole i Polska dla Polaków. Palą race, które są zabronione przez prawo. Co robi prezydent Nawrocki? Nic nie robi. Nie chce podpaść, jest mu to na rękę, bo jego zadaniem jest doprowadzić skrajną prawicę w wyborach za dwa lata do władzy.
Ukraińców, ukraiński, teraz ukraiński. Ukraińcy w Polsce mieli większe prawa niż Polacy.
A faszol, kibol i hejterski półgłówek jest przepisem na sukces.
Skąd ty jesteś?
Z Ukrainy.
A ja jestem kurwa z Polski. Za dużo kurwa państwo polskie wam kurwa dało do, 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 do ryja, nie?
Jak to było z tym narodem, panie prezydencie?
Помогите! Убивают!
Widzę piękny, silny i dumny naród polski.